Witaj na kanale Autentyczny. Umów się na sesję, napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Gdy zobaczysz narcyza po latach, możesz wyobrazić sobie, że stoisz w restauracji, kawiarni. Ludzie siedzą, rozmawiają, jedzą, piją, śmieją się. Słychać naczynia, szklanki, widelce. Życie toczy się dalej. Minęły lata od manipulacji, z którą miałeś do czynienia. Teraz już czujesz się silniejszy. Powstałeś, podniosłeś się, odrobiłeś lekcje, zadania domowe. Można powiedzieć, że nawet czujesz się silniejszy niż byłeś dawniej, przed narcyzem. Teraz jesteś świadomy. Zmierzasz w kierunku drzwi i nagle może czujesz ścisk w żołądku, drżenie rąk, mocniejsze bicie serca, podniesione ciśnienie, stres. Widzisz przez szybę, że stoi tam narcyz. Oprawca wygląda niemal tak samo, idealnie, pewny siebie, najważniejszy, najmądrzejszy, lecz coś wydaje się nie tak. Coś jest w tym wszystkim dziwnego. Może to jego fałszywy uśmiech. Przeszukuje otoczenie swoim drapieżnym wzrokiem. Może szuka źródeł zasilania, widowni, publiczności, zagrożeń, zdobyczy. Być może zrobiło ci się słabo. Nie wiesz, jak się zachować. Stare wspomnienia powracają, kumulują się. Dewaluacja, wszelka krytyka, dwuznaczne żarty. Przypomina ci się gaslighting, który sprawiał, że miałeś wątpliwości co do własnych zmysłów, co do otaczającego cię świata. Ciągle walczyłeś o to, by pozostać sobą. Następnie niekomfortowe uczucie zanika i jest zastąpione spokojem. Narcyz cię zauważa. Jego ekspresja się zmienia. Zauważasz moment zawahania w jego spojrzeniu.
Uśmiechasz się, ale na ciebie nie patrzy. Nie musisz niczego udawać, nie musisz niczego wyjaśniać. Nie musisz angażować się w rozmowę. Zamiast skupiać się na narcyzie, pozostajesz sobą. Pozostajesz spokojny. Jesteś tym, kim jesteś i narcyz nie będzie już niczego dyktować. Już jesteś w swoim świecie i nie dasz się wciągnąć do jego fantazji, do jego gry. Narcyz wyczuwa twoją zmianę. Wyczuwa brak kontroli. Nie ma już władzy. Jego urok nie robi już na tobie wrażenia. Nie trwa tyle, co wcześniej. Nawet jak usiłuje cię zwabić, to jest to bezskuteczne. Nawet jeśli wymienicie kilka grzecznościowych słów czy zdań, to nie chcesz tego kontynuować i z podniesioną głową idziesz w swoim kierunku. Właśnie wychodzisz. Na zewnątrz możesz już głęboko zaczerpnąć powietrza, możesz odetchnąć. To zdarzenie nie robi już na tobie wielkiego wrażenia. Nie czujesz się już tak, jakbyś wracał do przeszłości. To był jedynie pewien etap w twoim życiu i już go zakończyłeś. Było to niezbędne do tego, byś się rozwinął, byś uzupełnił swoje deficyty, swoją wiedzę. Dla narcyza to tylko ulotna chwila. Dla ofiary może być to zakończenie. Może być to zakończenie, którego nie potrzebowaliśmy. Mogliśmy nawet nie wiedzieć, że tego nie potrzebujemy. Może być to ciche zwycięstwo. Potwierdzenie tego, że odzyskaliśmy swoje życie, wolność. Spotkanie narcyza po latach może być mieszanką różnych emocji. Możesz uświadomić sobie wtedy różne rzeczy. W zależności od tego, jak wyglądała wasza relacja i w zależności od tego, jak duży postęp, jak duży sukces odniosłeś w swoim życiu później. Najczęściej narcyz się nie zmienił. Nawet po latach od stosowania braku kontaktu. Dzieje się tak, ponieważ zachowania narcyza to powtarzające się schematy, zwykle wykształcone już na wczesnym etapie dzieciństwa jako mechanizm obronny, jako mechanizm radzenia sobie z niepewnościami i traumą.
Narcyzowi brakuje samoświadomości, jest niezdolny do tego, by zastanowić się nad sobą i swoim toksycznym, destrukcyjnym zachowaniem. Narcyz nie może więc pracować nad zmianą swoich zachowań, ponieważ nie uważa, że robi coś złego. Narcyz obwinia innych, przerzuca winę i odpowiedzialność, unika odpowiedzialności i skupia się na utrzymaniu idealnego wizerunku, maski, roli, jaką odgrywa. Dlatego zmiana u narcyza jest bardzo rzadka, najczęściej niemożliwa. Niektórzy narcyzi mogą dostosować swoje zachowanie na zewnątrz, jeśli zmierzą się z konsekwencjami. Mogą wydawać się bardziej świadomi swojego zachowania. Może wydawać się, że żałują, lecz tego rodzaju zmiany są najczęściej powierzchowne. Ma to na celu odzyskanie kontroli i odbudowanie fałszywego wizerunku. Nie ma to na celu prawdziwej zmiany, rozwoju i refleksji. Jeśli natkniesz się na narcyza po latach, to będzie wydawał się znajomy, pewny siebie, charyzmatyczny. Może też wydawać się zgorzkniały, mściwy i roszczeniowy. Może wydawać się manipulujący, w zależności od sytuacji, od okoliczności. Nawet jeśli narcyz zachowuje się inaczej, to dobrze zadać sobie takie pytanie. Czy to jest szczere? Czy to jest prawdziwe? A może to po prostu kolejna taktyka narcyza, kolejna manipulacja, ponieważ prawdziwa zmiana jest bardzo rzadka, łamane niemożliwa u narcyza, niewłaściwe skreślić. Zmiana wymagałaby od narcyza zetknięcia się, konfrontacji z własnymi słabościami, niepewnościami, z przyznaniem się do winy, do błędu, z byciem odpowiedzialnym i poniesieniem konsekwencji. Zmiana wymagałaby od narcyza tego wszystkiego, co stara się ukryć. Dlatego, niezależnie ile czasu upłynęło, najczęściej napotkasz na podobny schemat zachowania.
Zauważysz, że narcyz nadal poszukuje uwagi, nadal udaje dobrego człowieka, nadal chce się wyróżniać, będzie usiłował cię zaczarować lub zastraszyć. W zależności od tego, jaką taktykę przyjmie tym razem, przyciąganie czy odpychanie, kij lub marchewka, bombardowanie miłością, a może triangulacja. Życie narcyza może wydawać się sukcesem lub chaosem, w zależności od tego, jak dobrze udaje mu się utrzymać iluzję, fałszywą tożsamość, rolę, którą odgrywa. Jeśli nie ruszyłeś naprzód, jeśli nie pracowałeś nad sobą i swoim życiem tak, jak należy, to zwykle dynamika relacji z narcyzem pozostanie niezmienna. Wtedy możesz czuć się niespokojnie, możesz zrobić krok w tył, możesz się cofnąć lub nawet dać wciągnąć w relację raz jeszcze. Wtedy jest to wynikiem nierozwiązanych emocji, wiary w iluzję. Jest to wynikiem braku rozwoju osobistego. Lecz jeśli wykonałeś odpowiednią pracę nad sobą, to zachowanie narcyza może wydać ci się puste, głupie, a nawet zabawne. Już nie zasilasz iluzji, już w to nie wierzysz, ponieważ wtedy już wiesz, że wszystko, co robi, wszystko, co mówi, wszystko, co pokazuje narcyz, jest fałszywe. Jeśli ruszyłeś naprzód i jesteś pewny siebie, to takie spotkanie będzie dla ciebie potwierdzeniem tego, jak daleko zaszedłeś. Wtedy próby kontroli narcyza, próby zastraszenia cię lub zaimponowania, próby wywołania zazdrości nie zrobią już na tobie żadnego wrażenia. Wiesz już, że celem narcyza jest pozyskanie zasilania, sprowokowanie cię do reakcji emocjonalnych, lecz już postawiłeś granice. Stałeś się asertywny. Stosujesz metodę szarej skały wtedy, gdy to potrzebne. Możesz uważać już, że narcyz jest żałosny. Możesz być obojętny. Nie będziesz już czuć złości czy strachu.
Narcyz może usiłować sprawdzić, czy ma nad tobą jeszcze kontrolę, ile kontroli ma nad tobą. Lecz jeśli będziesz opanowany, będziesz odpowiadać i zachowywać się spokojnie, w sposób pewny siebie, będziesz neutralny, to wtedy narcyz może szybko stracić zainteresowanie, ponieważ już nie jesteś źródłem zasilania. Nie dajesz mu tego, czego chce: akceptacji, regulacji emocji, chaosu. Wraz z upływem czasu narcyz ma trudności z utrzymaniem iluzji, w szczególności gdy jego taktyka przestaje działać, przestaje być skuteczna. Niektórzy narcyzi mogą stworzyć siebie na nowo, mogą używać innej maski, mogą nawet twierdzić, że się zmienili, lecz ich schemat zachowań pozostanie niezmienny. Mogą też lepiej się maskować. Wiele zależy od tego, jak silne masz granice, od tego, jaki jesteś asertywny, od tego, jak jesteś niezależny. Wiele zależy od tego, jak się czujesz, w jakim miejscu życia jesteś. Wiele zależy od tego, czy jesteś w stanie zobaczyć narcyza i nie czuć już niczego pozytywnego ani niczego negatywnego. Tak jakbyś był kimś obcym, jakbyś mijał nieznaną ci osobę na ulicy, wobec której jesteś obojętny. Spotkanie narcyza po latach od doświadczenia przemocy z jego strony może wywołać chęć pociągnięcia go do odpowiedzialności. Lecz jeśli uporasz się z traumą, gdy już będziesz stabilny emocjonalnie, to wtedy nie będziesz chciał poszukiwać odpowiedzialności u narcyza. Nie będziesz też chciał się mścić lub go demaskować. Wtedy może zmienić się twój cel, twoje nastawienie. Wcześniej mogłeś chcieć sprawiedliwości, a teraz twoim celem będzie spokój i utrzymanie dystansu, utrzymanie granic. Jeśli jednak nadal nosisz ból w sobie, to spotkanie może wywołać chęć konfrontacji, lecz nie powinieneś kierować się emocjami. Nie powinieneś robić niczego pochopnie.
Osoby narcystycznie zaburzone będą unikać odpowiedzialności za to, co robią, więc nawet jeśli będziesz do tego dążył i dojdzie do konfrontacji, to najprawdopodobniej narcyz nie da ci tego, co chciałbyś usłyszeć. Będzie zaprzeczać, przerzucać winę na ciebie lub przekręcać historię. Będzie robić wszystko, by uniknąć odpowiedzialności. Czasami możesz uznać, że konfrontacja jest warta twojej energii, że warto spróbować, zwłaszcza gdy poniosłeś znaczne straty finansowe, zawodowe lub innego rodzaju. Spotkanie narcyza może wtedy być swego rodzaju wyzwalaczem do podjęcia działań na płaszczyźnie prawnej. Jeśli chodzi jednak o rany emocjonalne, to pociąganie narcyza do odpowiedzialności najczęściej nie ma sensu. Bardziej chodzi o twoje wewnętrzne procesy. Chodzi o wybaczenie, o radykalną akceptację, o uzupełnienie deficytów. Chodzi o asertywność i właściwe granice. Chodzi o brak poszukiwania akceptacji u innych, o brak chęci zadowalania innych. Czasami chęć pociągnięcia kogoś do odpowiedzialności wynika z chęci zakończenia, wyjaśnienia lub przyznania się. W przypadku narcyza zakończenie musisz dać sobie sam. Powinieneś dojść do takiego etapu, kiedy już nie będziesz potrzebował tego, by narcyz zauważył twój ból. Pamiętaj, że on nie posiada empatii. Jest niezdolny do uczuć wyższych i skupia się wyłącznie na sobie. Spotkanie narcyza może być dla ciebie potwierdzeniem tego, jak daleko zaszedłeś, jaką drogę przebyłeś od waszego ostatniego spotkania. Ty się zmieniłeś, rozwinąłeś, ulepszyłeś lub jesteś na właściwej drodze, a narcyz utknął w niekończącym się cyklu. Zawsze będzie gdzieś w tyle, daleko w tyle. Nie będzie nawet sobą. Kiedy go zobaczysz, to jego reakcja może pokazać ci, ile władzy, ile kontroli ma jeszcze nad tobą.
Jeśli narcyz usiłuje cię zmanipulować, jeśli pojawia się jego urok osobisty, charyzma, bombardowanie miłością, a ciebie to już nie rusza, to może być to dla ciebie forma sprawiedliwości. Nawet bez konfrontacji możesz pokazać narcyzowi, że już nie ma władzy i kontroli. Już uwolniłeś się spod wpływu narcyza. Ustanowiłeś odpowiednie granice i żyjesz w sposób, który stawia cię na pierwszym miejscu. Masz właściwe priorytety w życiu. To twój spokój, twoje zdrowie, twoje szczęście i twoje zasady. To twoja forma sprawiedliwości. To coś, czego narcyz nie może ci zabrać. Umów się na sesję, napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.